Tegoroczna trzecia już edycja Ogólnopolskiego Festiwalu Piosenki Rosyjskiej odbyła się szóstego i siódmego czerwca w Teatrze Muzycznym w Łodzi. Hasło imprezy nawiązywało do twórczości wybitnego rosyjskiego pisarza Aleksandra Siergiejewicza Puszkina. Na scenie wystąpiło pięćdziesięciu trzech solistów, dziewięć duetów i czternaście zespołów z całej Polski.
Poziom jest bardzo wysoki i bardzo trudna będzie zadacza, po prostu decyzja jury. Ja już widzę po pierwszym dniu festiwalu, że poziom z roku na rok jest wyższy i wyższy.
A według jakich kryteriów ocenia jury? Co oceniane jest u uczestników?
Przede wszystkim oczywiście głos, prawda, artystyzm, ekspresja i oczywiście język rosyjski.
Zmagania uczestników oceniało jury, wśród którego znalazł się między innymi znany rosyjski aktor filmowy i teatralny Siergiej Koliesnikow, który również wystąpił na scenie.
Хочу лежать с любимой рядом, хочу лежать с любимой рядом, хочу лежать с любимой рядом, с ней расставаться не хочу.
Огромное спасибо вот организаторам этого фестиваля. Сложнейшая работа, сложнейшая, но сделано все просто с честью. Вот здесь есть секреты, сейчас пойдем решать. Будет трудно, будет трудно, кого выбрать, потому что, ну, масса великолепных исполнителей.
Тогда все развели мосты, зачем с тобой столкнулась я, зачем со мной столкнулся ты?
To była dobra zabawa. Bardzo dużo bardzo dobrych solistów. No i konkurencja jest bardzo duża.
Все бросай, приезжай, я тебе покажу этот рай, положу, напишу, все тебе говорю, расскажу.
Есть кому и в ответ будет рассказами про любовь ты предложи. Лучше мне то, что намного больше слов. Приезжайте, девушки, на моря, на моря, на моря, на моря.
Ile czasu wam zajęło przygotowania, taniec, muzyka?
Sporo.
A tak około?
Zaczęliśmy w lutym, w marcu, bo wtedy mieliśmy w szkole konkurs piosenki rosyjskiej. A przygotowaliśmy się około
Wygraliśmy go, tak.
Taki międzyszkolny to był taki.
A potem tygodni jakoś.
Teraz ćwiczymy od, no tak.
Tygodnia.
No teraz też tak z dwa tygodnie ćwiczymy już przed tym.
Она сказала мне, там высоко, нет никого, там также
Myślę, że w tym roku jakoś samopoczucia są dobre, przynajmniej teraz po występie. Przed występem było dosyć stresująco, ale poszło wszystko okej.
Przypomnijcie, jakie utwory wykonywałyście?
W tym roku to była piosenka Para, Pobiegu po Radugie i piosenka Tam wysoko.
Tam wysoko.
Na galę finałową wśród licznych gości przybyli wojewoda łódzki pani Jolanta Chełmińska oraz wiceprezydent miasta Łodzi Krzysztof Piątkowski.
Panie prezydencie, dziękuję bardzo, że Łódź po raz kolejny jest gospodarzem tego festiwalu. Dziękuję bardzo, gratuluję i życzę wszystkim nam miłego popołudnia z muzyką, z piosenką rosyjską.
Łódź to idealne miasto, w samym środku Polski, w środku Europy, rozbrzmiewa po raz siódmy, a po raz trzeci w taki szczególny sposób, bo ogólnopolski pieśń rosyjska to nie przypadek. Łódź pięknie ze swoją historią, splatającą historię czterech kultur, nadaje się do takiego wydarzenia. Bardzo dziękuję wszystkim Państwu. To naprawdę przede wszystkim Państwa zasługa, że to się właśnie dzieje w Łodzi. Nisko się Państwu kłaniam w imieniu Pani Prezydent Hanny Żdanowskiej i swoim własnym. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Życzę festiwalowi wspaniałego rozwoju. Myślę, że niedługo to będzie międzynarodowy festiwal. Dla mnie zawsze jest festiwalem bardzo ciężkim.
Ambasadę Federacji Rosyjskiej w Polsce reprezentował konsul, który odczytał list od ambasadora.
Uczestnikom, organizatorom oraz gościom trzeciego Ogólnopolskiego Festiwalu Piosenki Rosyjskiej. Drodzy przyjaciele, witam Was i proszę przyjąć gratulacje z okazji otwarcia trzeciego Ogólnopolskiego Festiwalu Piosenki Rosyjskiej. Niniejsze wydarzenie po raz trzeci łączy wspaniałych wykonawców, ludzi wielkiej siły twórczej. Ono wyraźnie pokazuje, że sztuka zawiera duży pozytywny impuls, co duchowo wzbogaca nasze życie.
Niezmiernie ważne, że dzisiaj zebrali się ludzie, którzy podzielają szczerą miłość do muzyki rosyjskiej, różnorodnego artystycznego dziedzictwa naszego kraju. Jestem przekonany, że dana owocna działalność mająca na celu promowanie języka i kultury rosyjskiej, zwiększenie ogólnej rosyjskojęzycznej przestrzeni informacyjnej będzie służyć wzmocnieniu więzi pomiędzy naszymi narodami. Proszę przyjąć najserdeczniejsze życzenia pomyślnej realizacji wszelkich podjętych inicjatyw. Ambasador Rosji.
Я думаю, что на этой сцене зажглись первые звездочки. Пусть это будет первая ступень для тех, кто победил здесь, в дальнейшей их творческой жизни. Успехов вам, здоровья, всего самого наилучшего, процветания и мира этому замечательному городу.
Następnie rozpoczął się koncert galowy, w którym wystąpili nominowani do nagród uczestnicy.
И только
Festiwal zakończyło uroczyste wręczenie nagród zwycięzcom.